Pewnie się zastanawiacie, dlaczego tutaj jest tyle samochodów rozpakowanych. Otóż tutaj jest tyle tych samochodów rozpakowanych, dlatego że po pierwsze one są podwójne u mnie w zbiorach, a po drugie zamówiłem sobie półkę na ścianę, żeby się nie tyniały po podłodze. Te tutaj oto egzemplarze. To zamówiłem sobie półeczkę 5 rzędów po 18 sztuk albo 18 rzędów po 5 sztuk. Wybieram 18 rzędów po 5 sztuk, ponieważ samych fioletowych ciężko mi będzie znaleźć 18, dlatego 5 właśnie wybrałem. Zrobiłem research u siebie i niestety nie wygląda to dobrze. Najwięcej mam niebieskich, czerwonych, białych i siwych. Żółtych mam kilka, a kremowych mam tylko dwa. W związku z czym musiałem się udać do Dealza dzisiaj, do Pepka, do Lidla, Kika i w ogóle do różnych sklepów, czyli wszystkich, które są u mnie na mieście, i dokupić sobie te, których nie mam podwójnych, a chciałbym, żeby były w tej kolekcji na półce. Więc zaczynamy. Zaczynamy od układania kolorów. Tych rzędów, tak jak mówiłem, będzie 18. Nie wiem, co z brązowym jeszcze, bo ciężko mi się wypowiedzieć w tej kwestii. Żółty zresztą też wygląda niezbyt obiecująco, ale no niestety. I mamy co mamy. Pomarańczowe, brązowe. Zaczynamy od żółtych czy od brązowych? Od brązowych zaczniemy. Od brązowych zaczniemy. I to taki pomarańczowy. Dobrze. Tak, będziemy tutaj sukcesywnie po kolei przekładać te samochody w miarę jak będzie nam się tutaj rozjaśniać to wszystko. Także taki mam, a może to tutaj jednak w tą stronę od tego zaczniemy. Tutaj żółte ustawimy sobie. O, tak to widzę. Na razie brązowe. Po żółtych co by trzeba było? Po żółtych by trzeba było ustawić jasnozielone. O kurczę. Jasnozielone. Ciężko będzie. Jasnozielonych mam niestety tylko jeden. I ciemnozielonych mam takie. Zaraz zobaczę, co w zbiorach będzie u mnie. W tych, co zakupiłem dzisiaj. Ale raczej małe szanse są. Tu audiówki. Audiówki. Większość Europa. Trochę Azji. Ameryki mało. Większość Europa, ale w kolorach ciemniejszych zauważyłem, że jest z kolei więcej Kurczę, mam fioletowego. Po co ja go kupowałem drugiego? No nie będę powtarzał. To tak to jest, jak nie zapiszesz sobie właśnie. I tutaj Fiacik jeszcze też. O. Tak to właśnie wygląda. Proszę, zaczątki są takie. Zaczątki są takie. Po zielonych byśmy robili niebieskie, jasne. I tak to właśnie wygląda. Porsche te tutaj będę musiał wywalić, bo mam i białe, i niebieskie takie, i złote. Także te Porsche będę musiał stąd wyeksportować. Na razie niech stoi. Niech stoi. To stoi. Tutaj Celero, tutaj. Nie znam się na skalach kolorów, ale tęczę można by było jakoś gdzieś popatrzeć i zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Tutaj. Czy kolory są właściwie, czy nie są właściwie. A kurczę, się coś rozjaśnia tutaj nam. No, coś się rozjaśnia. Coś tam zielonych mamy, ale nie są to te kolory, które ja bym chciał mieć. A, tu jeszcze jest kremowy. Tu jest jeszcze kremowy. Czerwone. Czerwone. Które to by było? Mercedes ten to zawsze mi się podobał. To starość, to jest sprzed 20 lat Hot Wheels. W dobrym stanie. Synio wolał jakieś terenówki, jak się bawił tym. I tutaj damy na razie Protona. Ale ten Proton to jest tylko tymczasowo. Tymczasowo. I tutaj dajemy te ciemne właśnie. Bugatti i to jest chyba Jaguar, z tego co pamiętam, Jaguar. Jaguar. Tutaj na zielonych, jak widać, sama Europa. Poza tym to jest Lamborghini. Lamborghini Sian. Tutaj mamy dwie audiówki Forda Sierra i Fiata. Znaczy to w ogóle sama Europa. W żółtych Nissanik, <laughs> szybkich i wściekłych. I oczywiście z City Racer, czy z czego, nie pamiętam, Night Racer, czy coś takiego. Mitsubishi Evo 6. Mam ich dwa, dlatego jedno jest rozpakowane, jedno jest zapakowane nadal. Tu będziemy układać dalej. Dobra, ten się nie łapie, to jego z powrotem do koszyka. A kurczę. To jeszcze takie pośrednie niebieskie przecież miały być, no tak. Zapomniałem. O, tego znalazłem w Kauflandzie pod półką. Nawet nie wiem, który to rocznik, nie wiem, który ten, ale był jedyny. Pontiac Firebird. Kolor ma ładny. Właśnie do tego dla koloru go wziąłem.
A dzisiaj w Dealzie dziewczę 18-letnie szukało tego Nissana. Poradziłem jej, gdzie szukać. Dlatego mówię ludziom, że jak szukają, to żeby wpadli do mnie na kanał. Przeważnie mówię na kanale, gdzie jakie samochody są do wyrwania. Nie zabieram wszystkich tych treasure huntów. Nie zabieram wszystkich, zawsze mówię, doradzę ludziom, gdzie co jest. O, tak to wygląda. O. Uhuhu. Co to byśmy chcieli ułożyć? To byśmy chcieli ułożyć siwe po tych, czy czarne? Czy złote? Złote, brązowe ułożymy tutaj. Volkswagen ten, kurczę, fajny jest, fajny. Ten Porsche kupiłem na OLX-ie za 8 zeta. 944, tak? Turbo nawet na dodatek. Bardzo fajny samochód. Z darmową dostawą jeszcze. A tu układamy, a kurczę, no tak, te miałem przecież tutaj w zabarwieniu naturalnym, aluminiowym, ale ich mam tylko dwa. Tutaj siwe, tutaj siwe, tutaj czarne, tutaj czarne. Czarne będziemy układać jeszcze. Jeszcze raz. A, tu Tesla jeszcze jest, no tak. Ona też jest naturalnie czarna. Ten to nie wiem, czy tu się wpisuje z tym różowym środkiem, ale niech będzie. A, białe przecież tu jeszcze miałem, no tak. I teraz pytanie do Was. On jest biały czy złoty? Raczej złoty. Zdecydowanie w złotym kolorze. Zabarwienie. Kurczę, ten też taki nie jest biały do końca. Muszę poszukać stricte białych samochodów. Proszę bardzo. Co to jest w ogóle? Acura. Ty, to kurczę, przecież była dzisiaj, ten mogłem wziąć. No tak, Acura NSX to. No tak. Białych muszę poszukać jakiś. Ten też nie jest biały. Chociaż i tak jest bielszy z tych. Dobra, szukamy trzech białych. Korweta. Korweta. Jeep. I Porsche. To Porsche się nie wpisuje tutaj w żaden sposób. No, ta barwinkowa może być. Starość, to też przed 20 lat. No ale ona nie jest biała, też kremowa taka jakaś. Kurczę, to mogę jeszcze kremowych ułożyć. Pasek. No tak. I muszę poszukać jeszcze białego samochodu jednego. No nie. Ty, przecież mam emblemat z tego. No tak, przecież bryloczek, mam klucze niezaczepione. Faktycznie. No to tu mogę z tych ułożyć jeszcze jeden Przecież no tak. A, no przecież z białych mam tutaj jeszcze przecież mam tutaj Treasure Hunta. No tak. No tak. No tak to wygląda, proszę. Tak to wygląda z tej perspektywy, ale tutaj niestety musimy zrobić reszczet, proszę Państwa. I tutaj musimy sobie te samochody wygrużyć. Już niestety, ale muszę rozpakować moje autka. Zobaczyć, co tu z nimi jest nie tak. Czego im brakuje i w ogóle, jakich brakuje. Na tym się skończyły moje zapasy podwójnych Hot Wheelsów w pewnych kolorach. W związku z powyższym musiałem się udać do różnych sklepów i dokupić. Żeby nie spoilerować Wam, będę wyciągał je pojedynczo. I z tego będziemy robić unboxing. Wiem, że to nie jest zbyt udany samochód, ale ten kolor <laughs> był mi potrzebny. Po prostu ten kolor był mi potrzebny. Dlatego go rozpakowywujemy. Compact Kings to jest Mythica. I dlatego muszę go tutaj zużyć. Coś takiego. Fajne auto. Fajne auto. Tak to wygląda. No, dlaczego? O, tu mi jest potrzebny. Tu mi jest potrzebny ten samochodzik. Żółty. Żółty wpadł mi w oko Viper. Gdzieś w domu mam, nie wiem gdzie on poszedł i rozpakowanego miałem, to wiem na pewno, że miałem rozpakowanego, ale gdzie go wsadziłem, nie mam pojęcia, gdzieś pod łóżkiem leży. Dlatego właśnie tą półkę zamówiłem między innymi. Rozbieramy Vipera. Rozbieramy Vipera. Takie to coś wygląda przy okazji. Ten jakoś ładnie pomalowany jak tamten, co poprzednio kupiłem. O, i żółtych nam brakuje już tylko jednego. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Tutaj jest Nissan Skyline, co prawda Tunet, ale w kolorze niebieskim jasnym, turkusowy, turkusowy. I właśnie miałem jeszcze ten turkus tutaj upchać. Kurczę, tylko w jakiej fazie tu jest turkus? Przed zielonym? Chyba tak. Tutaj właśnie turkusowe samochody musimy upchać. Takie. Tak będzie dobrze? Chyba będzie dobrze. No i tutaj właśnie musimy je upchać. Wiedziałem, gdzieś jeszcze mam kilka turkusowych autek. U kurczę, to z tego się zrobi może te 18 linii. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nic więcej. To, czego żeśmy oczekiwali.
Czy on może podejść pod jasno-niebieskie? Czy on może podejść? Może podejść. To jest, co to jest w ogóle? Toyota Tacoma. Tak wygląda to. Proszę Państwa. Ładnie wygląda w połączeniu z brązowymi kołami, nie powiem. Ładnie wygląda. Ale czy on mi tutaj będzie pasował? Chyba nie. No to w ogóle inne kolory są. Dobra, będziemy coś dobierać do tego jeszcze. Którejś linii się pozbędziemy po prostu. Niczego tutaj. Tu chciałem granatowy właśnie, granatowy. Tutaj ciemno, nie wiem pod co go podpisać. Chevy Silverado. Ale pod coś go podpiszemy. Ładny, nie? Niziutki. Po podłodze prawie jedzie. Kurczę. Prawie po podłodze. On będzie nam pasował tutaj. W te zastępy. Trochę inny A, stój! Nie tutaj. Tu nam będzie pasował bardziej. Tu są te niebieskie. O! Tak jest. Trochę inny odcień, ale na półce. Jak będziemy później coś uzupełniać, jak coś znajdziemy, to będziemy uzupełniać. Pomarańczowe auto, to czy pomarańczowe auto to nie mogło zabraknąć, bo oczywiście Volkswagena idę. Baza. Też fajny, pomarańczowy z czarnym dachem. A w ogóle ze szklanym panorama, kurczę. W opakowaniu jednak trzymanie Hot Wheelsów to barbarzyństwo. Nawet nie widać uroków tego samochodu. No pomarańczowe. Tu będziemy składać coś z pomarańczowych jeszcze. Już mamy tam pomarańczowe. I proszę Państwa, coś o czym zapomniałem całkowicie. To Chevy Chevelle SS 64 rok. On jest właśnie dokładnie w tym kolorze kremowym. Tutaj aparat trochę przesyca kolory delikatnie. Ale on jest właśnie w takim kremowym kolorze, którego mi piątego auta brakowało. W pięknym metaliku. Jeden z ładniejszych, ładniej pomalowanych. I gdzie on wędruje? On wędruje tutaj. O, wielkościowo na półkach później będziemy ustawiać. Także na dobrą sprawę to mamy na razie linię tych kremowych. Żółtego nam jeszcze jednego brakuje, ale tutaj bym BMW chyba widział. Tych zielonych mamy, niebieskich, czerwonych, szarych, białych i czarnych. No jeszcze tutaj trochę nam brakuje samochodów, ale to nic, za chwilę będziemy uzupełniać. No to będzie chyba jeden z kilku kosmosów, bo w kolorze w takim nie mogę znaleźć tej, jak to się nazywało? Zaraz. No w każdym razie za chwilę będę kontynuował. Także to jeden z niewielu kosmosów, ale muszę go tutaj niestety dać.
To jest, proszę Państwa, Rolling Solo. Tylko i wyłącznie ze względu na kolorek. Chociaż on bardziej to jest niebiesko-fioletowy, ale na razie, na chwilę będzie musiał tutaj być. Chociaż ten niebieski tutaj psuje całkowicie. Psuje całkowicie wygląd nam. No i zamak, ten to Dragmerc. A, Dragmerc ten chyba, tak? Jest fioletowy. Tego tutaj właśnie musiałem dokupić, ponieważ mam tylko jedynego. Więc Dragmerca to jest zamak. I on tutaj będzie jako piąty. Ten bryloczek traktuję jako... Bardziej mi chodzi o to, że to aluminiowe, takie błyszczące, ładne, czyste, nie? Nie, znaczy nie malowane. No i proszę Państwa, coś z wiśniowych samochodów, coś z wiśniowych samochodów. Studebaker Champ. Proszę Państwa, piękny wiśniowy. Pasy ma te ładne bardzo. I go widzę o tutaj właśnie, w środeczku. Brakuje nam dwa wiśniowe. Z tym będzie problem, ale jest DeLorean chyba w tym kolorze. Trzeba go po prostu tylko będzie poszukać. Ach, i co miałem dzisiaj powiedzieć? Podobno nie było dostawy. Podobno nie było dostawy w Dealzie. I proszę bardzo, co udało mi się chwycić. Co udało mi się chwycić? Treasure Hunt. Ford Transit Connect Custom. Nie, tak? Jak to się nazywa? Hot Wheels Ford Transit Connect. I udało mi się drugiego chwycić. Jeden do rozpakowania, jeden na półkę. I dlatego zrobimy z nich, jego postawimy w białych chyba, nie? Zdecydowanie. Ale to go rozpakujemy w oddzielnym filmiku. Także zapraszam na kanał. Dobra, to z tych na razie nic. Co tu mamy? Aha, i kupiłem dzisiaj niepotrzebnie. Kupiłem Celero GT. Łudziłem się trochę, że to super, ale nie ma szans, białe koło ma super. Także tego odkładamy. Tego odkładamy. Co my tu mamy? A, przepraszam. Mamy, proszę Państwa, żółtą Hondę S800. Żółta Honda Racing. Będzie nam pasować? Oczywiście, że nam będzie pasować. To jest piękna żółta. Także to eksportujemy stąd i mamy tutaj żółte. Tych pomarańczowych to ja Wam powiem, że może i złożymy coś jeszcze z tych pomarańczowych. Chociaż każdy z innej budy. Ciężko będzie. Ciężko będzie tutaj złożyć coś z pomarańczowych. Nawet w Lego się zapatrzyłem, ale to w ogóle już jaskrawy. I dobra. A, przepraszam, następny kosmos. Ravager ST. A kupiłem go ze względu tylko i wyłącznie na kolor. Ale koła to ma świetne. Koła to ma świetne, proszę Państwa.
Środek ma taki niebiesiutki. Lubię takie samochody. Bardzo ładnie dobrane. Kolorystycznie. W każdym razie, o, może coś z tych pomarańczowych też się stworzy. I proszę Państwa, kolejny z wiśniowych. To jest, proszę Państwa, Dodge Dart. Dodge Dart. Amerykańska motoryzacja. Także, proszę Państwa, coś pięknego, paski białe przez górę. No, ale patrzymy tutaj z profilu tylko i wyłącznie, ponieważ one na półce będą z profilu się prezentować. Jeszcze jednego nam brakuje wiśniowego. Jeszcze jednego wiśniowego. I co tu następuje? Pytanie za 100 punktów. Z którego case'a to jest auto? Nomad Classic. Dzisiaj go spotkałem razem z tym Treasure Huntem na półce. Nie wiem, co to za case idzie. W każdym bądź razie pierwszy raz widzę to auto. Pierwszy raz nie mam tego auta drugiego, ale otwieram je, ponieważ to chyba nowość jest, także łudzę się, że je trafię kiedyś. Nomad pięknie jest lakierowany. Naprawdę jest pięknie lakierowany, biały środek ma. Naprawdę pięknie. Szyberdach to jest świetny, w ogóle dach jest świetny, w ogóle ten samochód jest świetny. No, dobra. I wiśniowych, proszę Państwa, mamy nazbieranych. Coraz bardziej nam się rozjaśnia tutaj. I do niebieskich. Do niebieskich musiałem zakupić tego Cadillaca projekta GTP Hypercar. I to jest niestety, proszę Państwa, ostatnie auto, które mi się dzisiaj udało już z tych kupić. To jest typowy exotic car. Także nie ma tutaj się czym zachwycać w ogóle. Felgi OZA? Czy co tutaj reklama OZA? No wygląda jak OZ. Także tu się nie ma czym w ogóle. No logo Cadillaca. No tak. No bo to Cadillac, no. I go stawiamy, proszę Państwa, tutaj. Także na dzisiaj, proszę Państwa, braki mamy w złotych. W złotych, w tu zielonych, a w zielonych, przepraszam, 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 przepraszam. To miałem naszykowane. To miałem naszykowane zielony. Dodge Charger SRT to jest dosyć pospolite auto. Także je mogę tutaj w tych wykręcić. Wyjąć. To jest dosyć pospolity samochód, zwłaszcza w Siedlcach jego sporo widziałem. Także bez żalu go tutaj żadnego lokujemy. Bez żalu go tutaj lokujemy. No i wracając do tematu, co ja miałem powiedzieć. Po poszukiwaniach znalazłem jeszcze Nissana Super Silhouette Silva LB Liberty Walk. Ale kurczę, złoty jest i nie wiem, czy nie szukać innego. Nie otwieram go, bo mam tylko jednego. A ładnie by tutaj się mi wpisywał w te złote dwa Porszaki, te Camaro i tego Volkswagena. Kurczę blade, no mówię, szkoda, szkoda. I mam też, znalazłem DeLoreana. Znalazłem też DeLoreana. Tego nowego. Tego nowego, nie wiem, gdzie go już żem rzucił, ale w każdym razie znalazłem go. Ale też mam tylko jednego i nie będę go otwierał. Te tutaj do niebieskich znalazłem jeszcze Alfa Romeo GTV6. To jest dosyć pospolite auto w case'ach. W Dildzie zwłaszcza często jest, także chyba mogę je tutaj spokojnie otworzyć. A, sorry, na dużym liściu. Nie otwieram, bo jest na dużym liściu. Także przykro mi bardzo. Zapomniałem, że to na rynek amerykański, także czy tam jakiś inny chiński, o, z Chin. Kupiłem sobie na chińskiej stronie za niewielkie pieniądze. Także jego zostawiam. To jego nie otwieram. Szukamy następnego. Także o tak to wygląda. Czego nam brakuje, reasumując? Aha, turkusowe. No właśnie tutaj mi to nie pasuje w ogóle. Ale znalazłem Lambo. Znalazłem trzech turkusowych mi brakuje, trzech jaskrawo zielonych. Złotych jednego mi brakuje i fioletowe jeden. Ale to kupimy sobie tą Hirohatę Dragmerca, tak to się nazywa? Czy jakoś tak? Jak to się nazywa w ogóle? Nie, Dragmerc to jest ten. To Hirohata. Ja go gdzieś miałem, tylko że chyba zielonego. Zielonego. A, kurczę, Honda przecież jest jeszcze złota, no tak. Ale Honda, a pięknie by to wyglądało, ale też mam jedną. Niestety, też mam jedną. Także tego nie otworzymy, bo mam jedną. I co my tu mamy jeszcze? A, kurczę, mam to przecież, sorry bardzo. Nie było, to jest Purple Passion. Purple Passion. Jego otwieramy od razu. Jego otwieramy i nim kończymy fioletową. Od niego mi właśnie chodziło, właśnie nie pamiętałem, jak on się nazywa. Piękne auto. Trochę podobny do tego z aut, nie? Ale to wiem, że to jest zupełnie inny samochód. Tamten z aut jest, nie pamiętam. W każdym razie to nie jest to, ale już fioletowych mamy tutaj. Zabieramy te pomarańczowe stąd. One tutaj nam się nie wpisują. Tak prawdę powiedziawszy, to mamy tak. Niebieskie, a miałem Alfę tylko kupić, ale nie mam. Jutro muszę ją dobrać na małym liściu normalnie. No co tutaj? Tutaj nic więcej my nie dołożymy dzisiaj. Nic więcej my Proszę Państwa, nie założyłem. Z fioletowych zapomniałem, że jeszcze tą Hondę mam z Ultra, tych Ultra. To kupiłem wczoraj czy przedwczoraj. Nie, wczoraj Hondę Ultra. CRX, o, zapomniałem. Też by się ładnie wpisywała tutaj. Honda CRX 88 rok, fioletowa. Jeszcze może tego wywalimy stąd, jak nic nie kupimy jutro. No, lepiej. Nie byłoby powtórek później. W ogóle będę starał się wywalać. Jeszcze muszę wywalić stąd coś Porsche te niebieskie, coś innego muszę tutaj dać, albo te białe Porsche, coś innego muszę dać. A, zamiast białego Porsche, tak, już wiem co wezmę. Zamiast białego Porsche wrzucimy Treasure Hunta Forda Transita, ale to mi gdzieś puści sobie jutro stan wytargać normalnie. Także tak to wygląda moja półka. 90 Hot Wheelsów będzie. 1 złoty, 2 ciemnoniebieskie, 3 turkusowe muszę znaleźć i 3 jaskrawo zielone. Proszę Państwa, jeszcze zastanawiam się, czy tutaj tej Hondy BMW, tutaj BMW, zobaczcie, czy to BMW będzie tu się ładnie wpisywać. Wydaje mi się, że będzie tu się wpisywać. Miałem otwartą taką BMK. Też mi gdzieś przypadła. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Gdzieś leży pod łóżkiem. Miałem taką BMK. Chyba ta BMK tu będzie ładnie wyglądać. O. Tak. Także tak to wygląda na dzień, na moment obecny. Kolorów mamy, linii mamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 linii pomarańczowych już nie robimy. Chyba że tutaj coś by zamiast jak turkusowych nie trafimy trzech, to pomarańczowych mamy już 5. Jakichś tam pomarańczowych mamy 5 podwójnych. I z tego to nie, tutaj coś innego musimy dać. I ten też tu nie bardzo nam się wpisuje. No w każdym razie tak czy siak mamy jakieś tam pomarańczowe mamy. No ta Mazda jest fajna. Jest super treasure, ale nie u mnie, tak jak mówię. Pomarańczowych mamy. Jak nie spotkamy turkusowych albo jaskrawo zielonych, to wywalamy którąś linię i zastąpimy ją pomarańczową. To pomarańczowy coś się jeszcze dobierze. No. Jaskrawo zielona się wpisuje? Chyba nic nie wpisuje. Nie wiem nawet, czemu ja go kupiłem. Zobaczmy, co tutaj prezentuje. Zobaczmy, co on tutaj prezentuje. Fajne, koła ma fajne. Bardzo mi się te z tymi lampami koła podobają. Szkoda, że to nie jest treasure. No fajne, fajne. Ale on mi tu nie pójdzie.
No nie, ani tu, ani tu. No takie małe tego. To nie wystarczy. Nie wiem. O, proszę Państwa, i tak to wygląda. Tak to wygląda. Proszę Państwa, zabieramy. I zawsze polecam. Tak będzie.